No, cześć wszystkim. Dzisiaj krótki filmik dla miłośników kółka i krzyżyka. Bardzo fajna pozycja dla osób, które chcą pograć, a nie chcą niszczyć sobie kartek, albo dla osób, które chcą pograć z dziećmi. Naprawdę bardzo fajna gra, bardzo fajnie wykonana. Oczywiście zamówiona w Chinach, ponieważ cena w Polsce była wielokrotnie wyższa i się to nie opłacało. Mamy tutaj normalną podkładkę, kółka, krzyżyki. Jeżeli chodzi o samą grę, to dostajemy do niej taką prostą instrukcję. Gra bardzo fajnie wykonana. Nie mam się tu do czego przyczepić. Cała podkładka też jest bardzo fajnie wykonana. Jedyne ale, jakie ktokolwiek może mieć, to to, że no krzyżyków mamy 5, kółek mamy tylko 4, więc wiadomo, że krzyżyki zaczynają za każdym razem. No ale poza taką drobnostką gra bardzo fajna, bardzo tania. Warto się rozejrzeć, poszukać. Oczywiście, jeżeli u nas coś takiego traficie za parę złotych, to kupujcie. A jeżeli nie, to rozejrzyjcie się właśnie na stronach chińskich. Tam dużo tego jest. Warto się porozglądać, bo naprawdę są tanie rzeczy, a teraz jest dużo promocji, darmowych przesyłek, więc warto coś takiego zakupić. Jak powiedziałem, gra bardzo fajna, z bardzo krótką instrukcją, małą, ale fajnie narysowaną. Dla osób, które się nie znają, wiadomo, o co chodzi, więc polecam rozejrzeć się i coś takiego zakupić. Fajna rzecz, dziecko bardzo szybko łapie, o co chodzi, i mamy kolejną grę, która wspomaga rozwój naszego milusińskiego. No tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.